Witaj na kanale Platformy eduSky. W tym materiale pokażę Ci, jak skorzystać z modułu wydarzenia, który ułatwia organizację i zarządzanie eventami w szkole. Niezależnie od tego, czy planujesz spotkania z rodzicami, warsztaty tematyczne, wspólne świętowanie, zajęcia pokazowe, nocowanki w szkole czy spotkania ze swoim zespołem, moduł ten pomoże Ci usprawnić zapisy, komunikację i promocję wydarzeń, a wszystko zebrane jest w jednym miejscu. Co ważne, funkcja jest bezpłatna w ramach korzystania z platformy eduSky, a uczestnicy wydarzeń nie są brani pod uwagę do kalkulacji opłaty. Zaczynamy! Jak rozpocząć pracę z modułem wydarzenia? Pierwszym krokiem do skonfigurowania wydarzeń jest utworzenie kategorii eventów, które będziesz organizować w swojej szkole. W tym celu przejdź do sekcji Sekretariat Wydarzenia. W dolnej formatce kliknij przycisk Dodaj kategorię. Następnie uzupełnij formularz, podając nazwę kategorii i opis oraz określ kolory kategorii. Na koniec kliknij Zapisz. Nawigacja modułu. Moduł wydarzenia w eduSky został zaprojektowany tak, aby zarządzanie eventami było intuicyjne i wygodne. Możesz utworzyć dwa rodzaje wydarzeń. Publiczne, czyli dostępne dla wszystkich, także osób spoza systemu, z możliwością zapisów przez udostępniony link. Niepubliczne, czyli widoczne tylko dla użytkowników przypisanych do wydarzenia. Tworzenie nowego wydarzenia odbywa się w formie kreatora. Etapami przechodzisz przez dodawanie informacji, wybór uczestników oraz ustawienia powiadomień, co pozwala na pełną kontrolę nad każdym elementem eventu i przejrzystość informacji. Tworzenie wydarzeń niepublicznych. Wydarzenia niepubliczne są widoczne wyłącznie dla użytkowników przypisanych do danego wydarzenia, takich jak uczniowie, rodzice, nauczyciele czy pracownicy biura. Aby utworzyć takie wydarzenie, przejdź do sekcji Sekretariat, Wydarzenia, Dodaj wydarzenie. W pierwszym kroku określ szczegóły wydarzenia. Pozostaw parametr publiczne wyłączony, ustawiając go na nie. Możesz także zadecydować, czy użytkownicy mogą potwierdzić swój udział. Jeśli włączysz tę opcję, będą mieli możliwość zaakceptowania lub odrzucenia wydarzenia na swoim koncie w eduSky. Jeśli nie oczekujesz potwierdzenia uczestnictwa, np. w przypadku apelu szkolnego lub wydarzenia tematycznego, jak np. Dzień Koszulki, pozostaw tę opcję wyłączoną. Następnie uzupełnij szczegóły wydarzenia, takie jak tytuł i kategoria. Aby wydarzenie było bardziej atrakcyjne wizualnie, w opisie możesz dodać grafikę, emotikony, linki oraz dostosować wygląd tekstu, zmieniając jego wielkość i kolorystykę. Kolejnym krokiem jest wskazanie organizatora oraz ustalenie daty i godziny wydarzenia. Jeśli wydarzenie dotyczy całego dnia, zaznacz opcję Wydarzenie całodniowe na tak.
W drugim kroku przypisz uczestników. Możesz dodać konkretne osoby lub całe grupy zajęciowe. Uczestnicy zobaczą wydarzenie po zalogowaniu do systemu i będą mogli ewentualnie zatwierdzić lub odrzucić udział, jeśli ta opcja została włączona. Aby skutecznie promować wydarzenie, w trzecim kroku możesz skonfigurować automatyczne powiadomienia, takie jak zaproszenia wysyłane do uczestników, podziękowania dla osób, które zapisały się lub poinformowały o rezygnacji, a także przypomnienia. Przypomnienia mogą być wysyłane na określony czas przed wydarzeniem, np. godzinę przed rozpoczęciem lub w konkretnej dacie i godzinie, aby uczestnicy nie zapomnieli o wydarzeniu. Treści powiadomień mogą być generowane na podstawie systemowych szablonów wiadomości, które możesz podejrzeć podczas ich konfigurowania lub możesz zdefiniować własne treści, do których również możesz dociągnąć pola ze zmiennymi danymi. Jeśli chcesz edytować domyślne szablony wiadomości systemowych, jest taka możliwość. W tym temacie skontaktuj się z naszym zespołem wsparcia. Po zapisaniu wydarzenia możesz skorzystać z opcji Wyślij zaproszenie do uczestników, aby w dogodnym momencie wysłać do nich wiadomość z zaproszeniem. Dzięki temu możesz planować wydarzenia z wyprzedzeniem i rozpocząć ich promocję wtedy, gdy uznasz to za najlepszy moment. Tworzenie wydarzeń publicznych. Wydarzenia publiczne są dostępne nie tylko dla użytkowników systemu eduSky, ale także dla osób spoza platformy, czyli Twoich potencjalnych klientów. Do każdego takiego eventu możesz wygenerować unikalny link, który można udostępnić na stronie internetowej szkoły, w mediach społecznościowych, w newsletterze, w wiadomościach e-mail, a także w wydarzeniach na Facebooku. Aby utworzyć wydarzenie publiczne, przejdź do sekcji Sekretariat, Wydarzenia, dodaj wydarzenie. W pierwszym kroku określ szczegóły wydarzenia. Ustaw parametr publiczny na tak, a następnie zdecyduj, czy chcesz prowadzić zapisy. Jeśli zapisy nie są wymagane, wydarzenie może pełnić funkcję informacyjną, np. jako ogłoszenie o powiedzmy dniach otwartych szkoły. Następnie wprowadź podstawowe informacje takie jak tytuł, kategoria i opis wydarzenia. Aby wydarzenie było bardziej atrakcyjne wizualnie, w opisie możesz dodać grafikę, emotikony, linki oraz dostosować wygląd tekstu, zmieniając jego wielkość i kolorystykę. Kolejnym krokiem jest określenie daty i godziny wydarzenia. Jeśli dotyczy ono całego dnia, zaznacz opcję Wydarzenie całodniowe na tak. Następnie ustal czas trwania zapisów, określając od kiedy do kiedy uczestnicy mogą się rejestrować. Możesz także wskazać organizatora oraz jeśli wydarzenie ma ograniczoną liczbę uczestników, ustawić limit miejsc.
Jeśli korzystasz z narzędzia CRM eduSky do monitorowania zapisów i zarządzania sprzedażą w swojej szkole, możesz automatycznie tworzyć leady sprzedażowe dla uczestników wydarzenia. Wystarczy, że określisz, do której tablicy leadów mają trafiać nowe kontakty. Możesz stworzyć dedykowaną tablicę, aby zbierać dane osób zainteresowanych Twoimi wydarzeniami. Możesz też przypisać tag, czyli etykietę, która zostanie automatycznie dodana do każdego nowego leadu. Po zapisaniu uczestnika na wydarzenie, system samodzielnie utworzy lead z jego danymi, a Ty możesz łatwo śledzić i planować kolejne zadania. W drugim kroku przejdź do stworzenia formularza zapisów. Wybierz pola, które mają pojawić się w formularzu spośród danych dotyczących ucznia, rodzica i drugiego opiekuna. Jeśli określone informacje są wymagane, zaznacz checkbox przy odpowiednim polu. Ustawienia pól możesz modyfikować metodą drag and drop, co pozwala na ich wygodne uporządkowanie. Jeśli organizujesz wydarzenie skierowane do dzieci, możesz określić, czy rodzice muszą podać swoje dane oraz czy ich obecność na wydarzeniu jest obowiązkowa. Jeśli nie zaznaczysz tych opcji, system dopuści możliwość zapisania dziecka bez konieczności podawania danych opiekuna. Następnie zaznacz, które zgody mają zostać dodane do formularza. Możesz je wcześniej zdefiniować w sekcji Umowy, Ustawienia umów, Zgody. Pamiętaj, aby zaznaczyć opcję Zgoda widoczna w wydarzeniach, dzięki czemu będzie dostępna podczas zapisów. Podczas tworzenia formularza zapisów możesz na bieżąco sprawdzać jego wygląd dzięki podglądowi Live, który znajduje się w prawej części ekranu. Dzięki temu możesz szybko wprowadzać zmiany bez konieczności przechodzenia na link podglądowy. Aby skutecznie promować wydarzenie, w trzecim kroku możesz skonfigurować automatyczne powiadomienia, takie jak potwierdzenia i podziękowania dla osób, które zapisały się na event, a także przypomnienia. Przypomnienia mogą być wysyłane na określony czas przed wydarzeniem, np. godziny przed rozpoczęciem lub w konkretnej dacie i godzinie, aby uczestnicy nie zapomnieli o wydarzeniu. Treści powiadomień mogą być generowane na podstawie systemowych szablonów wiadomości, które można podejrzeć podczas ich konfiguracji. Istnieje również możliwość tworzenia własnych treści. Jeśli chcesz edytować domyślne szablony systemowe, skontaktuj się z naszym zespołem wsparcia. Po zapisaniu wydarzenia otrzymasz link do zapisów, który możesz udostępnić uczestnikom. Rejestracja na wydarzenie jest możliwa bez konieczności posiadania konta w eduSky. Jeśli na wydarzenie zapisze się obecny klient Twojej szkoły, jego dane zostaną automatycznie zaktualizowane w systemie bez tworzenia duplikatu ani dublowania kursanta. Zarządzanie wydarzeniami.
Po utworzeniu wydarzenia możesz w prosty sposób nim zarządzać, korzystając z dostępnych w systemie funkcji. W module wydarzenia znajdziesz wszystkie utworzone eventy, zarówno publiczne, jak i niepubliczne, wraz z ich szczegółowymi informacjami i możliwością edycji. Lista wydarzeń pozwala na szybki przegląd wszystkich zaplanowanych eventów. Możesz skorzystać z filtrów i wyszukiwarki, aby łatwo odnaleźć wydarzenie według nazwy, statusu czy typu wydarzenia. W kolumnie statusu sprawdzisz, czy wydarzenie jest aktywne, zakończone czy zaplanowane, dzięki czemu szybko zweryfikujesz, które eventy wymagają Twojej uwagi. Klikając na wybrane wydarzenie, przechodzisz do szczegółowego widoku, w którym znajdziesz wszystkie kluczowe informacje. Możesz sprawdzić tytuł, datę i opis wydarzenia, a także w przypadku wydarzeń publicznych podejrzeć formularz zapisów online oraz w razie potrzeby szybko skopiować link do zapisów. W tej sekcji zobaczysz również listę uczestników wraz z ich statusem, np. zapisany, zrezygnował lub oczekuje na potwierdzenie udziału. Masz tu także dostęp do zaplanowanych przypomnień o wydarzeniach, które pomagają w skutecznej komunikacji z uczestnikami. System umożliwia również zarządzanie uczestnikami wydarzenia. W przypadku wydarzeń niepublicznych możesz ręcznie dodać uczestnika do listy, wybierając go z bazy kontaktów w systemie lub zaprosić całe grupy zajęciowe. Możesz także w dowolnym momencie zmienić status uczestnika, np. potwierdzić lub anulować jego udział. Jeśli potrzebujesz skontaktować się z zapisanymi osobami, wystarczy jedno kliknięcie, aby wysłać e-mail lub SMS do uczestników. Kilka praktycznych wskazówek, które ułatwią Ci pracę z modułem wydarzenia na platformie eduSky. Przygotuj zgody. Zanim rozpoczniesz tworzenie wydarzenia publicznego, przygotuj zgody do formularza. Możesz je dodać w sekcji umowy, ustawienia umów, zgody. Aby były widoczne w formularzu zapisów, zaznacz opcję Wyświetl w wydarzeniach. Sprawdź szablony wiadomości. Przed uruchomieniem wydarzenia upewnij się, jak wyglądają szablony wiadomości powiadomień. Treść domyślnych szablonów możesz zmodyfikować lub całkowicie zmienić w sekcji Zasoby, Repozytorium, szablony wiadomości e-mail. Kolory kategorii. Aby ułatwić zarządzanie eventami, stosuj różne kolory dla kategorii wydarzeń. Dzięki temu w kalendarzu łatwiej będzie odróżnić poszczególne typy spotkań. Promocja wydarzeń. Aby skutecznie promować wydarzenie, udostępniaj link do formularza zapisów w kampaniach mailowych, newsletterze, na stronie szkoły, w mediach społecznościowych oraz w wydarzeniach na Facebooku. Testuj wydarzenia przed ich uruchomieniem. Zanim wyślesz zaproszenia do uczestników, upewnij się, że wszystkie ustawienia są poprawne. Sprawdź formularz, zgody oraz szablony wiadomości, aby uniknąć pomyłek. Możesz również przeprowadzić test zapisów, aby upewnić się, że wszystko działa jak należy.
Monitoruj zapisanych uczestników. Regularnie sprawdzaj, ile osób zapisało się na Twoje wydarzenie. Użyj dostępnych narzędzi do monitorowania zapisów i sprawdzania, kto potwierdził swoje uczestnictwo. Dzięki temu będziesz mógł dostosować organizację wydarzenia w razie potrzeby. Dziękuję za uwagę. To już wszystko, co warto wiedzieć, aby efektywnie korzystać z modułu wydarzenia na platformie eduSky. Dzięki tej funkcji zarządzanie eventami w Twojej szkole stanie się prostsze i bardziej przejrzyste, a wszystkie operacje możesz wykonać w jednym miejscu. Jeśli masz pytania odnośnie wydarzeń lub potrzebujesz wsparcia, skontaktuj się z nami telefonicznie, mailowo lub odwiedź nasze profile na Facebooku i Instagramie i tam zostaw wiadomość. Zachęcam też do subskrypcji naszego kanału na YouTubie, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.